Misia, dołączaj.
Juhu! Wiki!
Mm.
Come to back!
Siu.
Come to Mia!
What?
Come to Mia!
No.
Wiki!
Mać.
Come to Mia!
O. Ale mi się jeszcze ładuje.
No ale to ile? Tak jak pandzie się będzie ładować?
Ich danke, ich danke, ich danke, ich danke.
Mam nadzieję, że nie.
Nie, ich denke. Sorry. Ich denke, ich denke, ich finde. Komm zu mir, komm zu mir.
Misia, dawaj. No i znak zapytania w głowie.
O, jest lak.
O!
Ja, alles klar. Ich liebe dich. Ich liebe dich.
Ja chcę latarkę, dajcie mi latarkę.
Danke.
Dobra, mam latarkę, pip, pip. Chcę jeszcze termometr. I co mam jeszcze wziąć? Wezmę pipa. I lecę.
I lecimy.
A macie klucz?
Wzięłam klucz.
Pewnie.
Okej.
Przecież ja zawsze biorę klucz.
Nieprawda.
Nie, no zawsze. No chyba, że zapomnę.
Pipo.
No właśnie.
13 stopni.
Idę na górę.
Jak będzie dziesiątka, to mów.
Ja iść na górę.
Tak.
Dobra, to już normalnie.
Gasło światło.
In the garage, what in the garage?
Nie, to nie, to nie.
Normalny garage.
Nie piwnica.
Znalazłam ducha!
Tak?
Gdzie?
W łazience.
Na górze.
A, list łazienka. <laughs>
A ducha jak na sam początek nie ma, tak?
No, przez 2 minuty. Tu zapraszam, tu zapraszam.
No to nie chyba jest.
Na górę.
Tu zapraszam.
To kostka.
Ale sprawdźcie jeszcze temperaturę.
Czyli?
Nie w tą stronę, halo, tu jestem.
A.
Damir, czemu ty nie bierzesz kluczy, mogę wiedzieć?
Jakich kluczy?
Tam.
Nie wiem.
Bieraj klucze, bo się przydaje.
Na wprost, proszę, na wprost.
Ale że żeś ominął kość, to było tak.
O. Serio?
No, w garażu.
Możesz od razu sprawdzić, czy mi się temperatura przypadkiem nie pomyliła. Ale tam powinna być.
Sprawdźmy, czy nie masz ustawionych Fahrenheitów.
Czego?
Fahrenheitów, o mój Boże.
Duchu, możesz wpuścić brudną wodę?
Gram.
A on już jest?
O, w dupę.
Nie. Nie, ale może robić sygnały, czyli że może no.
No, jak jest, jak minie czas, to może atakować.
Latarka mi leciutko miga czasami.
Atak. 0, 2, 0, 7, 2, 2, 2, 2, 4, 3, 1, 2, 3, 1, 0.
A wiesz, jak ja tutaj weszłam, to od razu miałam dziesiątkę?
Ej, bo na korytarzu jest, na minusie było.
Minus 0, 3.
O, tutaj na korytarzu przez chwilę było. O, -1.
Dobra, jest, dobra, pyk.
Jest na minusie. -2, -1.
J.
Dajemy.
Dobra, puśćcie termometry, puśćcie wszystko, co macie oprócz latarek. Go, go, Power Rangers.
Nie.
A ja mam jeszcze ten.
Co masz?
Pipa.
Pipa? No to puść pipa na podłogę daj.
Tylko włączonego.
Pip. O, latarka mi mignęła.
To daję ci sygnał. Ja wezmę
Karo.
Latarka mi.
książeczkę, ja wezmę książeczkę.
Książkę i kamerę.
Ja mam pipa.
Upałkę, upałkę, upałkę.
Ja wezmę krzyżyk.
Nie, kamerę wezmę.
Ja mam krzyżyk już.
A masz już krzyżyk.
Weź to do gadania i kamerę.
To coś do gadania.
Mhm.
Biorę kamerę, samą kamerę.
Ja już mam. Jest jedna umieszczona już na statywie.
Ale ja mam pipa, latarkę i tego do gadania.
Leję wodę.
Gdzie?
Tak?
W łazience.
W tej samej łazience?
Tak. Falafel.
Wchodzę na górę.
Nie. O, od razu sól.
No. Dobra, daj do gadania.
Gdzie to do gadania? Tutaj obok kibelka?
Ej, no ja sprawdzam, a ty tutaj...
Aha, może to robię.
Włączyłem to.
Ale nie sprawdzaj całych drzwi, tylko sprawdzaj środek, bo nigdy go nie ma na tym.
No przecież sprawdzam.
Ale na razie tego nie włączę. O, w dupę.
A wiesz, że to że może być...
Są odciski stóp, odciski stóp są.
O, brudna woda. Masz zdjęcie brudnej wody?
Gdzie? Gdzie? No, są.
Tu. Tutaj. No. O, dupa.
Dwójka.
Oświeć na drzwi, na drzwi, na drzwi.
Na korytarzu jest dwójka.
Karon, drzwi.
No nie są na drzwi. Na jednej i na drugim.
Na korytarzu jest dwójka.
A teraz? Oświeć. Te tutaj? Daj wodę.
Leję wodę, bo...
Dobra, mamy odciski palców.
Dwójeczka.
Widmo Banshee. Widmo jest wrażliwy na sól. O, wdepnął. On nie wyszedł z tego pokoju. Dobra, plan wygląda tak. Idziemy po resztę sprzętu. Jak jakieś obawy, to mówcie. Zostaw tę ufałkę, Kara, tylko wyłącz ją. Wyłącz ją i daj w stronę wanny. Zgasło światło.
Ej, bo Sanity spadło na 70 już.
Ja tam, to dużo, dalej.
A! Ja miałam książeczkę! Ja miałam książeczkę.
Dobra.
A jest już gdzieś kamera ustawiona?
Zapomniałam.
Jeszcze nie.
Czwórka jest. Czwórka aktywności.
Nie tam. Jak będzie szóstka przynajmniej, to mów. Wtedy możemy zacząć się starać, Kara. Tak swoją drogą to gada.
Co?
Czyżby była normalka i ja gadam?
Dwójeczka.
Hej, Kara.
Zerówka.
I czekaj, odciski palców, tak?
Mhm. W sumie to były odciski stóp, ale to chyba też się liczy.
A zrobiłaś zdjęcie?
Odciski stóp były?
Nie, nie mogłam zrobić zdjęcia, bo to zaliczyło.
Misia, lagi masz.
Nie.
Zobacz, Kara. Przez chwilę w miejscu chodziła.
Co? No bo ja do książki popatrzałam, no.
Uchwyć zdjęcie ducha i atak.
Dobra, kamery, moi drodzy, kamery, kamery, kamery.
Ale jedno, ale jest kamera.
Na
O, ja
A pipa
statywie.
biorę.
a mam wziąć ze sobą pipa? Misia.
A jest tam, a nie ma tam jednego?
Nie ma pipa.
Dobra, to weź kamerę i pipę.
Ja mam kamerę.
A wzięłaś te?
Też mam kamerę.
Dobra, wezmę jeden czujnik ruchu.
Ja wzięłam kamerę na statywie.
Również.
Ja też jedną wziąłem.
No bo więcej nie możesz.
Mam takie pytanie, gdzie będziecie stać?
Za kibelkiem. Tam krucyfiks jest, jestem.
Okej.
Dobra. Tutaj daj jedną kamerę, tu. Rzuć ją tutaj, tu przy ścianie.
Tutaj?
Ja już dałam kamerę. W łazience jest.
Poczekaj.
Gdzie dałeś?
O, rzuci. O tak?
Tylko włącz ją.
Nie, patrz tutaj. Tu. Włączamy kamerę, ja biorę tą.
Chodź. Upuściłem pipa.
Ty, ty.
O, napisał, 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 napisał.
Trójeczka.
Napisał?
Co?
A co napisał?
1, no 0.
Znaczki.
Ty!
Nie ma takiego ducha.
Co?
Ale co? Zobaczycie na odcinku. Ja weszłam i od razu uniemożliw duchowi atak za pomocą krucyfiksa i się zaliczyło.
No to u nas, no to u nas, bo Lodomir na krucyfiksie stoi. Co to ma być? Jest mroźna temperatura. Dobra, uznajmy, że nie było odcisków palców, okej?
No.
Demon albo Yurei. Dupę. Ale się wystraszyłam.
To poczekaj chwilę, zaznaczę sobie. Też.
O, w dupę.
Poczekaj, odciski... Nie.
Które drzwi się otworzy?
Pisanie duch, tak? Jest demon albo...
Tak, pisanie duch.
Nie, jest tylko... A.
Zamknijcie drzwi.
Jest demon...
Ja zobaczę, może orby są.
Ale ja widziałam przecież ten. Widziałam przecież odciski stóp. Radomir, kucnij.
Serio?
No ja mogę potwierdzić.
No widziałam odciski stóp, a jak... Kucnij, Radomir, kucnij. Karo odpowiada, jak jest ten? Jak jest we dwójkę? Karo.
Każdemu.
Dobra. Duchu, pokaż się.
A ja tu jestem!
Michael Jones.
Trudno.
Poczekaj, ja pipa rzucę. Rzuciłem pipa.
Dobrze. Duchu, pokaż się.
Duch nazywa się Michael Jones.
Michael Jones, pokaż się.
Co to było?
Michael, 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 Michael.
Ej, a nie trzeba włączyć tego do gadania?
No włącz. Michael, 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 Michael.
Musiałem.
No włącz. Michael, Michael, O, w dupę, ale się wystraszyłam. Michael, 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 Michael. A tak, Karo.
Piątka.
Piątka?
Piątka. Nie. No, świecą się 4.
Już nie ma piątki. Karo?
Jedynka.
Skończyło się?
Słyszę, jak chodzi.
Ja też słyszę.
Chyba go troszeczkę wkurzyłaś.
No, widzę.
Dobra.
Już?
No. Weź go nie wołaj tak, wiesz.
Czemu? Ale tego właśnie prowokuje.
Boję się.
Tak się właśnie prowokuje duch w drodze.
Trudno. A mogę stąd wyjść?
Pewnie, że nie.
Możesz wyjść.
Ej, atak.
Jezus Maria! Ale się wystraszyłam. Ja... O, w dupę.
Ona ci się pokazała.
Frajerka. Frajerka! Zginęłam, ale zrobiłam mu dwa zdjęcia.
Mi się zabił.
To jest jakiś brzydal. Totalny brzydal. Zginęłam, ale zrobiłam zdjęcie temu duszkowi.
Jedno zdjęcie.
Misia, znaczy Karo, przyjdź po mnie.
No ale... <laughs> Jezu, Ladomir, weź ten. A tak jest?
Nie ma.
No to Ladomir, nie musisz się bać już.
Mogę uciec?
Ej, weź aparat, a nie atak.
Nie. Nie, bo znowu jest.
Znowu atak.
Ladomir?
Boże.
O, idzie! Idzie korytarzem. Widzę ją. Przez kamerę przeszła, Karo. Schodzi na dół.
Ja się stąd nie ruszam.
Poszła do garażu. Gdzie robiła sobie?
Ja tu zostaję.
O. Screenshot. Wraca na górę. Patrz, Karo, kamera, kamera, kamera w korytarzu.
On nie wie, gdzie ja jestem.
No nie wiem, bo chodzi cały czas w kółko. Zniknął.
No bo jeszcze...
Czyli mnie nie zabije.
Koniec?
Ta. Zrób zdjęcie Wiktorii.
Zrób moje zdjęcie i przestaw jedną kamerę.
Ale tu jest duch.
Nie, nie ma ducha, skończył się atak już. Ladomir, boj dupo. Przestaw jedną kamerę do pokoju, gdzie duch chodzi. No nie bój się, nic ci nie zrobi, no.
Wiktoria jest duchem, więc go widzi.
Widzę go i powiem ci, jak będzie obok ciebie, okej? Zauważ mi? O, w dupę.
Zrobiłem zdjęcie.
O co? Interakcja. <laughs> Więcej siana tam jak?
Nie żyję, prawda? Umieram.
Nie żyjesz. Co ty gadasz?
Umieram.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O, w dupę zginąłeś.
Umieram.
Dusisz się. Ale ona ma ten...
<sighs> Przecież zrobiłem zdjęcie.
On.
Po co zrobiłeś zdjęcie? No dobra, Karo J. Jedziemy stąd.
To demon?
Ale bardzo dziwna sytuacja, ponieważ widziałam odciski
Demon chyba, nie?
Ja nie mam
pal.
To jest
ubezpieczenia.
Co to ma być?
demon.
Czemu tu wystają nogi?
Dobra. No, uznajmy, że demon, nie?
No.
Czekaj, ile sanity jest?
No ja mam 60.
A widziałaś sanity Ladomira? Jak ginął?
Nie.
A moje?
Nie, ale na odcinku powinno być.
Demon. No dobra.
Karo, nie idź tam. Zostaw tam. Jestem w wanie.
<clears throat> Ladomir, cześć. Jesteśmy martwymi psami, wiesz?
Hej, misia. Zauważyłem.
No i zaliczyło.
Zaliczyło się.
O Boziu.
Straciliśmy rzeczy, ale to jad.
Gramy potem w Minecrafta?
Welcome back. There's some jobs ready for you.
A nie chcę. Demon. Ubezpieczenie 37 dolarów.
Demon.